Zrobić, nie? To jest coś, ale jasne, brąz rudy. No słuchajcie, to jest tak, jak to się udało przekolorować. No nie wiem, może najwyżej jutro jeszcze pójdę do jakiegoś Rossmanna i zobaczę, czy coś będzie lepszego. No ale tak to wyszło z tej farby do włosów. Farba nazywała się... Mogę teraz pokazać farbę. Nawet sobie kupiłem dwie specjalnie.
To poczekaj, ja ci przyniosę.
Tak, przyniesiesz mi, możesz mi przynieść.
No. Ale to będzie kurcza, to będzie reklama.
Co?
Będzie reklama.
Nie no, to będą reklama, to przecież wszystko jedno.
No, słuchajcie, sama jestem zaskoczona efektem, bo to jest farba od 4 do 8 myć.
Farba nazywa się Fiery Red, czyli teoretycznie powinien być ognisto-czerwony, no
Czekaj, kochanie, to tak blogerki pokazują, to musisz... W ogóle nie potrafisz.
ale jest odbicie lustrzane, więc marki nie wygnie. Aha.
O, tak się pokazuje, kochanie, tak.
Tak się pokazuje, aha. Ja nie wiedziałem, jak youtuberki pokazują.
Tak youtuberki pokazują, kochanie, to ja też teraz mam okazję w końcu pokazać tak jak youtuberki, proszę.
Więc kupiłem sobie dwie farby, dokładnie. I farba nazywa się Fiery Red. Płomienny, nie, tak, płomienny rudy. Więc generalnie wszystko się powinno zgadzać, nie? Więc zostałem płomiennie rudy, ale nie wiem, czy to jest płomiennie rudy. Wiecie, gdybym miał jaśniejsze włosy, to myślę, że spokojnie to byłby płomienny rudy, ale mam ciemne włosy, więc to nie jest takie proste wszystko. Ja się na farbowaniu aż tak dobrze nie znam, słuchajcie. Więc tak to właśnie wygląda.
Ty jesteś rudy, na pewno rudy.
No to jest szamponetka, tak, to jest szamponetka, dokładnie. To jest szamponetka. No więc właśnie.
No, dobrze, że...
Dlaczego mam odbicie lustrzane? Wiesz co, dlatego, że jak gram i patrzę się w monitor, na którym gram, to chcę, żebym się patrzył w środek ekranu jakby, nie? A zawsze mam kamerkę po prawej stronie. No. Dzięki, Seba. Na przykład ciebie dzięki wielkie. Nie będę dzisiaj komentował niczego, słuchajcie. Dzisiaj nic nie komentuję akurat.
Dziś zadzwonił do mnie kumpel i melduje, że Rudy się żeni. Chociaż ja nie znam kobiety, która
Dzięki za donate.
chrapie, ale
Słaby rudy. No słuchajcie, no ciężko było coś wyciągnąć więcej z tego koloru, nie?
się dziki lew. Rudy,
Rudy, rudy się żeni, rudy, rudy się żeni.
Rudy, ja nie wierzę w to do dzisiaj, że
Pewne fryzura wąsa mógłbyś też nie, słuchajcie, tego nie było w umowie.
On pił piwo, słuchał panka i lubił się bić, ale ona go kocha i ona to zmieni, bo w tresera rękach nawet dziki tygrys jest smutny jak pies. Rudy,
Rudy się żeni, rudy, rudy się żeni, rudy, rudy się żeni, rudy, rudy się żeni. Podsumowanie streama będzie jutro, słuchajcie, bo dopiero o 11 mi się odświeżą statystyki z tego streama na Twitchu, więc te statystyki sobie przejrzeć i wam pokazać, więc generalnie dopiero jutro będzie podsumowanie streama. Dzisiaj wrzucimy opening na streama, znaczy na YouTube'a.
Straciliśmy przyjaciela.
Rudy się żeni.
Już nie będzie wspólnych balang i wypadów na mecz. Przecież Rudy ją kocha.
Izak, jeśli chciałbyś ten ognisto czerwony, to mogłeś najpierw rozjaśnić włosy, utlenić, może nawet do platyny, wtedy wyszedł ci ogień na włosach. No to na pewno, wiesz, ale to nie jest dobry czas na to, słuchaj, przed IEM-em, bo jeszcze coś bym spieprzył i by się okazało, że wiesz, że na IEM-ie bym miał ognisto czerwony kolor, nie ognisto czerwony, tylko spalony, kurde, czerwony bym sobie włosy zjarał albo coś. Morskin Curry, piąteczka dla ciebie, dzięki wielkie. Więc słuchajcie, no przy moim kolorze włosów to naprawdę nie byłoby łatwe. Myślę, że to byłaby kwestia, kurde, pójść do fryzjera, żeby sobie to ogarnąć jakoś tak solidnie, nie? Więc mam ciemno-rudy kolor po prostu. Rudy, rudy się żeni, rudy, rudy się żeni.